Wiadomości lokalne, dzień dobry. Zarzut sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa dla wielu osób poprzez składowanie w piwnicy 14 pocisków artyleryjskich usłyszał 23-letni częstochowianin. Prokurator rejonowy zastosował wczoraj wobec niego środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego. W miniony piątek policjanci przeprowadzili działania represyjno-kontrolne „Prędkość” ukierunkowane na ujawnianie kierujących poruszających się z nadmierną prędkością. W trakcie kilkugodzinnych działań funkcjonariusze drogówki ujawnili 26 kierujących, którzy przekroczyli prędkość. 25 z nich zostało ukaranych mandatami karnymi, a jeden pouczeniem. Działania te będą powtarzane. W czasie minionego weekendu doszło do 4 wypadków drogowych, gdzie 5 osób zostało rannych. Policjanci wyjeżdżali do skutków 49 drogowych kolizji, zatrzymali 8 nietrzeźwych kierujących. Wydział Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie prowadzi postępowanie wyjaśniające w sprawie zdarzenia drogowego zaistniałego 5 lipca w Częstochowie na skrzyżowaniu ulic Dekabrystów z Kilińskiego, gdzie kierujący samochodem terenowym o nieznanych numerach rejestracyjnych, jadąc w kierunku Parkitki w trakcie zmiany pasa ruchu z lewego na prawy, zajechał drogę jadącemu prawym pasem ruchu samochodowi osobowemu marki Ford Mondeo. Świadków i osoby mogące pomóc w ustaleniu okoliczności zdarzenia proszone są o kontakt osobisty lub telefoniczny z Wydziałem Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie. Od 1 do 3 sierpnia na terenie województwa śląskiego zostaną zorganizowane 3 etapy międzynarodowego wyścigu kolarskiego Tour de Pologne. W związku z organizacją wyścigu należy spodziewać się utrudnień i zmian w ruchu drogowym, w tym czasowego zamknięcia szeregu odcinków dróg. 30 kadetów Centralnej Szkoły Państwowej Straży Pożarnej z Częstochowy wyjechało w piątek o godzinie 6 rano, by usuwać skutki nawałnic, które przeszły w ciągu ostatniej doby nad województwem łódzkim. W miejscowości Parczów uszkodzone lub zerwane zostały dachy z 48 budynków mieszkalnych i 68 budynków gospodarczych. Kadeci pracowali do wieczora i wrócili do koszar szkolnym autobusem. Częstochowa udziela wsparcia gminie Białaczów w województwie łódzkim, w której mieszkańcy ucierpieli na skutek przejścia potężnej wichury. Do Białaczowa trafi 27 plantek ochronnych o wartości ponad 5000 zł. Pomoc rzeczową przekaże także częstochowski MOPS. Transport z darami Częstochowy dla Białaczowa wyruszył w piątek. Nawałnica zniszczyła dachy, połamała drzewa i zerwała linie energetyczne. Caritas Częstochowa apeluje do wiernych archidiecezji częstochowskiej o pomoc dla poszkodowanych przez trąbę powietrzną, która dotknęła tereny diecezji radomskiej. W parafiach archidiecezji częstochowskiej ofiary do puszek będą zbierane w niedzielę 24 i 31 lipca. Pieniądze można też wpłacać na konto Caritas Archidiecezji Częstochowskiej.
Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie nakazał wstrzymanie wykonania decyzji ministra rolnictwa unieważniającej przyjęcie przez państwo zespołu pałacowo-parkowego w Złotym Potoku. Oznacza to, że rodzina Dębińskich, spadkobierców Raczyńskich, ostatnich właścicieli dóbr złotopockich, nadal nie może wprowadzić się do pałacu w Złotym Potoku i przejąć reszty terenu. W niedzielę mieszkańcy gmin Poczesna i Dąbrowa Zielona ponownie ruszyli do urn. W Poczesnej ponownie wybierano radnego. To skutek uwzględnionego protestu wyborczego. Członkowie komisji obwodowej obsługiwali trzy różne okręgi i wyborcom z jednego dawali karty do głosowania w innym. Pomylonych kart było 14, a wynik dwóch kandydatów remisowy. W Dąbrowie Zielonej zorganizowano wybory uzupełniające, ponieważ jednego z radnych zrezygnował z mandatu. 18 lipca podczas sesji radni powiatu myszkowskiego odwołali zarząd powiatu. Natomiast żaden z kandydatów na starostę nie uzyskał wymaganej liczby głosów. To oznacza rozpad koalicji PO, w przyszłości PSL i PiS w powiecie. Do kolejnej sesji powiatem rządzić będzie odwołany zarząd pod kierownictwem wicestarosty Jana Kierasa z PSL-u. Szpital działający przy ulicy Adama Mickiewicza w Częstochowie szuka sponsora, który zająłby się remontem schodów prowadzących do głównego wejścia. Zostały one zrobione z piaskowca i nikt nie pomyślał, że ten budulec będzie nietrwały. Nie wytrzymały nawet 10 lat. Teraz są szare, nierówne i popękane. Ponadto są niebezpieczne dla pacjentów, głównie niepełnosprawnych. Prawie wszystkie wyszczerbione są albo zrujnowane. Czy znajdzie się sponsor, który zechce je naprawić? To pytanie zadają sobie zarówno pacjenci, jak i dyrektor szpitala. 10 lat temu Koniecpol miał liczne połączenia kolejowe do Częstochowy, Kielc, Krakowa i Wrocławia. Co roku przy każdej zmianie rozkładu jazdy ubywało pociągów jadących przez Koniecpol. Dziś dworzec jest zamknięty dla podróżnych. Tylko na piętrze mieszkają rodziny związane z koleją. Dworzec niszczeje, podczas gdy coraz to gorzej jest połączyć się z Koniecpolem. Z wyremontowanej 2 lata temu ulicy Wielkoborskiej w Częstochowie trzeba było zerwać asfalt, gdyż ulica ta popękała. Na remont ulicy Wielkoborskiej mieszkańcy czekali długie lata, kiedy ten zakończył się latem 2009 roku, nie spodziewali się, że będą mieć do czynienia z fuszerką drogową. Remont drogi kosztował 2,5 miliona złotych i wszystkie aktualne prace realizowane są w ramach gwarancji przez firmę Megabruk. Przez wiele lat MOSiR pobierał opłaty na parkingu obok gmachu Filharmonii. Dzisiaj to jedyne miejsce w centrum, gdzie można parkować bezpłatnie. Okazało się, że to tylko znikoma część placu Armstronga należy do gminy. Można spodziewać się, iż będziemy chcieli właśnie tam zaparkować, to już niestety nie będzie miejsca.
Informacje ze sportu. Gdyby nie 15. wyścig mecz Włókniarza ze Stalą Gorzów, można by uznać za nie mniej ciekawy od tych, które oglądaliśmy we wcześniejszej części sezonu. Ostatni bieg zmienił jednak wszystko i częstochowski Włókniarz pokonał Gorzów 46-44. W niedzielę w amfiteatrze na promenadzie imienia Czesława Niemena odbyła się pierwsza oficjalna prezentacja drużyny częstochowskiego Rakowa. Kibice mogli nie tylko zobaczyć nowy kształt zespołu, ale również wizualizację nowego herbu, który wnioskując z reakcji zgromadzonych przypadł im do gustu. Nikt nie miał wątpliwości, że dla klubu nadchodzą zdecydowanie lepsze czasy. Niedzielny wieczór na długo pozostanie w pamięci częstochowian. Więcej informacji możecie Państwo zobaczyć w osobnym materiale. W Lubartowie odbył się ogólnopolski wyścig kolarski. W zawodach z dobrej strony pokazali się zawodnicy Tatpolu Kolejarza Jury Częstochowa. W gronie młodzików świetnie poradził sobie wychowanek Jakub Białkowski. W połowie dystansu odłączył się od peletonu i samotnie minął linię mety. W wyścigu młodzików startował też drugi częstochowianin Fabian Lara i został sklasyfikowany na szóstym miejscu. W kategorii wiekowej junior Kasper Gronkiewicz był 11. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.